Ruszamy z Miłkowic do Jezierzan. 40 na godzinę przez Miłkowice. Miłkowice, wioska kolejarska. W Miłkowicach mamy Muzeum Kolejnictwa. Panie, ładna pogoda ma być, przecież jedziemy, jaka zima, jedziemy nad jezioro. O, pięknie, pogodę też załatwić można, jak się jedzie nad jezioro. 2 minuty i będziemy w Jezierzanach. Cała naprzód z Miłkowic do Jezierzan.
40.
Cała naprzód 40. Z Miłkowic do Jezierzan. Jedziemy na święto kolejarza w Jezierzanach z Miłkowic. Naładujemy. To nie taka prosta droga. Ja już bym dobiegł do tych Jezierzan.
Moment, bo się zgubiłem.
No ze mną to by te pociągi na czas nie dojeżdżały. O, widzimy jezioro w Jezierzanach. Bardzo dobrze. Tu jest kraina dobrej energii. Widzicie? Dowiozę was do Jezierzan, jak trzeba. A ja się zatrzymam na stacji Jezierzany. Panie profesorze, to się wytnie. Muszę dojechać do Jezierzan. Zostało nam, już widzę napis. Dziękuję, jesteśmy w Jezierzanach, możemy iść nad jezioro, do krainy dobrej energii.